Czy kiedykolwiek byłeś ciekaw średniowiecznego życia? Czy cofnąłbyś się w czasie, gdybyś mógł? Ile byś tak naprawdę wytrzymał w takich warunkach? W tym odcinku postaram się odpowiedzieć na to pytanie, co gdybyś żył w średniowieczu? Zacznijmy jednak od samego początku. Po ponad dwustu latach pokoju pod rządami Paxa Romana Imperium Rzymskie w wyniku licznych najazdów popadło w kryzys i upadło. Właśnie to wydarzenie uznaje się za początek wieków średnich w Europie, które miało swój kres dopiero w piętnastym wieku, kiedy pewien Krzysztof postanowił odkryć nowy kontynent. Średniowiecze, jeżeli nie byłeś rycerzem, szlachcicem lub królem, było bardzo brutalne i przerażające. Higiena wtedy praktycznie nie istniała, pieniędzy nie było, szerzyły się coraz to nowsze choroby, a śmierć była na porządku dziennym. Nawet łóżka wtedy nie były takie miękkie, a takie rzeczy jak toaleta tak naprawdę nie istniały, co z perspektywy lat dzisiejszych wydaje się być absurdalne. No ale dobra, w sumie to miałeś kościół, gdzie mogłeś się iść pomodlić i jeżeli miałeś jakieś oszczędności, to ewentualnie wykupić sobie miejsce w niebie. Na dodatek organizowano wiele hucznych festiwali i przyjęć z mnóstwem dobrego alkoholu, no ale wróćmy do rzeczywistości, no bo prawda jest taka, że życie po prostu wtedy było trudne, ale na szczęście ludziom udało się przejść przez ten okres. Nie znali oni w sumie lepszego świata, przez co cieszyli się doczesnością podczas walki o przetrwanie. Mam dla ciebie teraz propozycję nie do odrzucenia. Weź swój plan dnia i spróbuj go przyrównać do tego z tamtych lat. Zobaczymy, na ile dałbyś radę sobie poradzić. A więc dzień zaczyna się od pobudki. W typowo średniowiecznym mieście była to godzina około czwartej rano. Dzwon kościelny bije i zaprasza ludzi na pierwszą mszę tego dnia, ale na nią szli tak naprawdę szlachcice i osoby wysoko postawione. Ty jako przeciętny człowiek przygotowywujesz swoje towary do sprzedaży na targu, który otwiera się o szóstej rano. Oczywiście pomijasz tutaj jakąkolwiek higienę osobistą, bo przecież epidemia sama się nie zacznie. Na targu będziesz stać kolejne dziewięć godzin, mając nadzieję, że zarobisz na tyle, aby móc kupić coś smacznego do jedzenia na obiad. Oczywiście nie każdy w tamtych czasach był handlarzem, było wiele osób z różnymi specjalizacjami do pracy. Kowale, krawcowe, winiarze, kamieniarze. No i nie zapomnij o ulubionym zawodzie poborcy podatkowego, który obchodził się gorzej niż dzisiejszy urząd skarbowy. O około trzeciej po południu życie w mieście staje się wolniejsze, a o dwudziestej miasto jest zamykane na wypadek ataku z zewnątrz. Twoja kolacja jest mocno przeciętna, ale w tej samej chwili król urządza posiadówę, na której bawią się najwyżsi dostojnicy w mieście. Bawią się, tańczą, jedzą i jeszcze raz bawią się. Mieszkańcy poczują rozrywkę dopiero na jutrzejszym festiwalu, ale najpierw musisz pójść spać na tym pięknym, przytulaśnym łóżku. Dobranoc. Jedną z lepszych rzeczy w średniowieczu były ciągłe imprezy. Szacuje się, że poświęcali oni nawet dwa miesiące w skali całego roku na różne festiwale czy święta. Wśród nich oczywiście większość było związanych z kościołem, ale były również i takie, które kościół nie pochwalał. Na przykład różnego rodzaju turnieje czy zawody rycerskie, gdzie pokazywano mnóstwo przemocy i krwi. Ogółem takie rzeczy, jakie my możemy teraz zobaczyć tylko w grach. Pojedynki więźniów, jakieś tortury lub wszechobecna śmierć, która była dla ludzi wtedy żyjących codziennością. Sądownictwo w tamtych czasach też umiało się bardzo dobrze przystosować I na przykład jeżeli byłeś oskarżony o przestępstwo, mogłeś zostać poddany procesowi w wodzie. I naprawdę w życiu nie słyszałem o głupszym rozstrzyganiu spraw. W skrócie wyglądało to tak, że związywali ci wszystkie kończyny ze sobą i wrzucali na głęboką wodę. Jeśli nie udałoby ci się wypłynąć, to znaczy, że jesteś niewinny, ale wtedy i tak byś umarł przez utonięcie. Natomiast gdybyś wypłynął na powierzchnię, co jest normalne, bo tak działa fizyka, to uznaliby ciebie za winnego i tłumaczyli oni sobie to tym, że wyrzekłeś się niby chrztu, przez co woda ciebie wypcha, no i ogólnie dopowiadali oni sobie potem całe historie i taki gagatek najczęściej potem w sumie też umierał w bardziej lub mniej okrutny sposób. A co do okrutnych sposobów, no to w średniowieczu byli oni pionierami w tym temacie. No bo wiecie, stryczek w tamtejszych czasach był dosyć lekką śmiercią w porównaniu na przykład do rozerwania przez cztery konie, które są przywiązane do każdej z twojej kończyn i biegną w innych kierunkach. Pomimo iż fizyka, jak widać po procesach sądowych, nie była ich za mocną stroną, to sama nauka była bardzo mocno rozwijana w średniowieczu. Na pewno pamiętacie z lekcji, jak pani wam mówiła po tysiąc razy, kto odkrył i udowodnił, że Ziemia krąży wokół Słońca, a nie na odwrót. Yy, Polak rodak. Mimo wszystko średniowiecze jest czasem wielu wynalazków, które zrewolucjonizowały świat i używamy je do dnia dzisiejszego. Szkoda tylko, że nie udało im się wynaleźć szczoteczki do zębów, gdyż w rzeczywistości wśród ludzi bogatych była wtedy moda na posiadanie gnijących zębów. Yy, wiem jak to brzmi, ale no niestety tak było. Dzięki temu takie majętne osoby mogły pokazać, że stać ich na cukier, który w tamtych czasach nie był taką oczywistością. W sumie inne rzeczy, które w dzisiejszych czasach są często dla nas wadą, to wtedy były zaletami. Z otyłością też było analogicznie, pokazywało to, że stać ciebie na dobre mięsko i inne luksusowe produkty. W średniowieczu najważniejszym było zawsze zadowolenie się stanu najwyższego, czyli szlachty. Gdy oni mieli dobrobyt, to ich pracownicy, czyli zwykli chłopi, mogli przy nich poczuć się trochę lepiej, dostając na przykład lepsze jedzenie, po którym płukali usta winem lub octem, aby w przeciwieństwie do swoich panów mieć czyste zęby i nie musieć borykać się już z nowymi chorobami, których już na pewno mieli dosyć. Jedną z głównych wad, jak już wspomniałem, była higiena, a raczej jej brak. I nie chciałbym wchodzić tutaj w szczegóły, bo może być to troszeczkę obrzydliwe. Mogę powiedzieć tylko tyle, że posiadanie robaków nawet nie tyle w domu, co we własnym ciele lub szambo, które pływało sobie normalnie po ulicy ze względu na brak kanalizacji, było totalną podstawą. W sumie jak teraz myślę, to spotkanie się z kimkolwiek było dużym ryzykiem, bo tak naprawdę nigdy nie wiedziałeś, czy ta osoba nie przynosi żadnej choroby zakaźnej lub czegoś podobnego. Jakby tego jeszcze było mało, to pod koniec tej epoki, bo w czternastym i piętnastym wieku swoje żniwo zbierała największa epidemia w historii, a mianowicie czarna śmierć. Ogólnie rzecz biorąc, dżuma była bardzo ciekawą i mroczną epidemią, o której można by było stworzyć nowy odcinek. Pokazywała ona naprawdę mroczny okres, gdzie ludzie palili całe wioski, porzucali swoich bliskich, a lekarze w tamtych czasach przeżywali istne piekło. Jeżeli chciałbyś drugi odcinek z historii o średniowieczu, zostaw komentarz o treści druga część, a ja przypnę ci serduszko, a na ten moment się z wami żegnam. Do zobaczenia.